Hola chicos, dzisiaj mamy sobotę i idziemy sobie do... Yy, jesteśmy dalej w naszej dzielnicy. Yy, idziemy do cmentarza, na którym yy, leżą najsławniejsi ludzie Buenos Aires. O, pan. Jakby my idąc z tym aparatem i nagrywając yy, z mikrofonem i jakby biorąc pod uwagę to, jak to wszystko wygląda, ludzie na nas bardzo, bardzo zwracają uwagę. W sensie jesteśmy jedynymi ludźmi robiącymi to na ulicy.
No.
Zdecydowanie. Także to nie jest super komfortowa sprawa. Tutaj na rogu praktycznie każdej ulicy e, sprzedają kwiatki. Akurat tutaj jest to połączone z kwiaciarnią, ale bardzo często to wygląda tak, że jest tylko taka buda, e, jak z gazetami i są kwiatki. Tak jak tutaj
Tak, bez dźwięku.
na ulicy kwiatki. Dochodzimy do cmentarza, to są jego... O, akurat pan taksówkarz musiał ruszyć. Jego mury od zewnątrz. Nie wiem, z której strony tu się wchodzi. Tam. No to idziemy tam.
Niestety...
Dupa z naszego zwiedzania cmentarza.
Tak, no zamknięty jest, jest jakiś pogrzeb chyba.
W sensie prawie się wrypaliśmy komuś na pogrzeb tak naprawdę, bo znaleźliśmy wejście i byli, byli ludzie, chcieliśmy wchodzić, ale potem patrzę, a tam trumna. Więc yy, no niestety. Yy, coś jeszcze? Aha! I podeszła do nas pani, od razu jak minęliśmy bramy tego cmentarza, już wiedzieliśmy, że nie wejdziemy. Kawałek dalej był taki bardzo ładny, bielony kościółek i podeszła do nas pani, która powiedziała nam, że ona jest Argentynką i że y, dla niej, znaczy, że nie powinniśmy chodzić z aparatem w ręku, y, bo ktoś może podbiec y, i później odjechać motocyklem i nie będziemy już mieć aparatu. Także to jest takie bardzo znamienne, że tu ludzie po prostu podchodzą do obcych, do turystów i im mówią to tak o.
No. Ja tam jedzie karawan. Nie wiem, czy to nawet nie jest ten sam w sumie. Coś... Nie pamiętam, jak tam wyglądał dokładnie.
Gdzie? A, tu jest, okej.
Ale tam jest.
Jakoś trochę nie spodziewaliśmy się chyba, że na tym cmentarzu są normalni pogrzeby. Na tym cmentarzu y, leżą najznamienitsze osoby y, tego miasta.
Chyba tam chowają.
Między innymi Ewa Peron, która była y, żoną, pierwszą damą Argentyny, żoną prezydenta i była bardzo społeczną kobietą i w, chyba w czterdziestym szóstym roku wywalczyła kobietom y, możliwość głosowania.
No. No więc zrobimy sobie taką przerwę teraz, usiądziemy tutaj, może połazimy po tym targu i zobaczymy co później.
Tak, bo przed chwilą mieliśmy taki targ, którego nie nagraliśmy, więc pewnie nagramy teraz.
Dzień dobry w poniedziałek. Dzisiaj przyjechaliśmy do Tygrysa, czyli do Tigre, takiej dzielnicy na prowincji Buenos Aires, która jest położona na wyspach, z tego co wiemy. No i sobie właśnie idziemy takim deptaczkiem wzdłuż rzeki.
No i łazimy tak sobie po tych opuszczonych ulicach Tigre z aparatem. No ciekawe jest, to jest jakiś stary park rozrywki.
Parque de la Costa. Ale niekoniecznie stary, patrz, to jest jakiś e, coś tam grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Ale wygląda, jakby nie działał.
No popatrz, no może się jeszcze nie ma lata.
Może tak.
No tak, diciembre, czyli pewnie to będzie otwarte w grudniu. O, takie wiecie, jak się nazywa? Energylandia, nie?
Mamy ten park rozrywki z drugiej strony. I dotarliśmy do muzeum.
Jest zamknięte.
No więc połaziliśmy sobie. Jest bardzo drogo jak na Buenos Aires turystycznie. Muzea są zamknięte.
Bo dzisiaj poniedziałek, poniedziałki chyba i wtorki, przynajmniej to jedno było zamknięte, a reszta nie wiemy, ale w poniedziałki na pewno.
Tak.
Ym...
I co jeszcze?
I nic, lecimy dalej.
Ale ładnie bardzo. Nadmorsko, jest dużo jakichś łódek i tak dalej.
Tak.
Tutaj są kapibary.
A, mój, to jest pomnik kapibary. I lecimy dalej. Wsiadamy w pociąg, jedziemy.
Tak, idziemy do kolejnego miasteczka.
Jesteśmy sobie w San Isidoro. I właśnie wysiedliśmy z pociągu. I całkiem fajny klimacik ma to miasteczko.
Dużo więcej.
Jesteśmy sobie już teraz w miasteczku San Isidro, a nie San Ignacio, ani nie San Isidoro, <laughs> jak wcześniej sobie tutaj rozważaliśmy. E, fajne to miasteczko, fajniejsze niż to Tigre, z tego względu, że jest więcej ludzi, jest takie żywe, niewymarłe, turystyczne.
I idziemy sprawdzić, jak wygląda ten kościół świętego Izydora. No i dotarliśmy. Dzisiaj mamy wtorek, czyli nasz ostatni dzień w centrum Buenos Aires. A tutaj, proszę Państwa, Museo del Jamón, czyli w wolnym tłumaczeniu Muzeum Szynki. I jesteśmy w Puerto Madero, to znaczy chyba jeszcze nie do końca. Będziemy jak tam dojdziemy za chwilę, ale już tutaj widać, że to jest ta zdecydowanie bogatsza część Buenos Aires. W kontraście do dzielnicy, w jakiej dzielnicy byliśmy dzisiaj wcześniej? W kontraście do Retiro. W Retiro było zdecydowanie biedniej i było bardzo dużo ludzi na ulicach, którzy albo spali, albo żebrali, albo sprzedawali różne dziwne rzeczy. A tutaj, proszę Państwa, domy z klinkiery, nawet nie domy, tylko jakieś ogromne biurowce i inne takie rzeczy.
Podobne jak we Wrocławiu trochę.
No, ta klinkiera taka trochę jak...
Biurowce.
Ym...
Jak jest ten park technologiczny, no i tam
A no, możliwe.
biurowce, firmy i tak dalej.
Tak, no i to już ym, jest dalej od centrum. Jechaliśmy tutaj z pół godziny. Korzystając z okazji, że tutaj y, posprzątaliśmy trochę, spakowaliśmy się, Steve jest tam łóżko do zabrania jeszcze. Y, nasze plecaki, nagrywamy nasz pokój, to jest ten drugi, z wyjściem na patio. Ale lecimy teraz pokazać resztę, bo akurat tutaj nie ma żadnych ludzi.
Tam był ten pierwszy pokój.
Tak, tutaj mieszkaliśmy wcześniej.
Bez patio.
Tak to wygląda od tej strony. Mam taki świetlik. Tu jest salonik. Tu jest kolejny pokój. Tam jest wyjście.
Tu jest pralnia. Tu jest salonik z drugiej strony i tam są te drzwi, które prowadziły do naszego poprzedniego pokoju. A tu jest kuchnia. Tak się prezentuje.